Witam serdecznie. Ruszamy to towarzystwo. Sąsiad chyba jest, bo przyjechałem, to gołębie otwarte. Także będzie ścineczka. To jest godzina 5:00. Śliska drabina dzisiaj, żeby zębów nie wybić. Dobra, i trochę niech się przelecą, ale ścineczki nie ma. Sąsiad nie zgania, może świeże otworzył. Coś tam pewnie i tak spadnie do niego pod tego świeże, ale rozwalają się. Całe niebo, no ale jest, myślę, że 4,5 stówy, może 5. Wczoraj sąsiad to puszczał. Świeże to coś tam spadło. Tu są. Tam dobrze kręci ze dwie paki. Całe niebo. Dobrze tam zakręciłem.
Tam jest takich, myślę, że ze 3, 3,5 paki fajnie chodzących. Może ze 3. I tutaj różne spadochrony. No i oczywiście takich. Lepiej tu niż do tych sąsiadowych. Nie ma, zasąsiadujmy się. Niech zejdą trochę w dół, to im tę resztę jeszcze spróbuję delikatnie ruszyć. I spróbowały razem usiąść. Nie jest to wszystko takie proste. Pojedynków całe niebo. Ogólnie wszystko jest całe niebo. Jeszcze kółeczko. Co ma spadać, niech se tam spada. Będzie miejsce na te świeższe. Parę kółeczek, żeby tylko zakwasów nie było. Są i te. Zobaczymy, jak będą siadać. Najważniejsze to jest siadanie przy takich odległościach, żeby razem sąsiadał dobrze siadają, równo. A u mnie nie mam czasu nauczyć. Czy nie mam czasu, czas może by znaleźć, tylko sąsiad nie pozwala. Także dzisiaj miał dobre serce, nie zgonił. No ale jakaś to musi być przyczyna, bo jest gołębie otwarte, także na pewno jest.
Nie, dzisiaj to słabiutko to siadanie idzie na raty. Dobra, coś tam popasik delikatnie, coś lepszego po chodzeniu. I tyle. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Najedzone, dobre papu rzuciłem, o. Nawet żaden nie chce zlecieć. No co im zrobisz? Najedzone. Jeszcze kilkanaście na dachu zostaje, ale nic na to nie poradzimy. Jeszcze, o, całe. Jeszcze ze 40 pojedynek. Spragnione chodzenia. Wczoraj w ogóle nie były ganiane, były tylko rozpuszczone. Pojedziemy sobie zaraz na targ do Tłuszcza, jest 5:10, także jeszcze ze 40 na pewno. Chce im się. Dobrze, niech sobie latają.
No i tyle. Krótko. Zwięzłowato, chwilę posiedzę. Pojadę sobie na ryneczek do tłuszcza na szóstą. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Te uciekiniery niech siadają. O, siada następny. I pozdrawiam serdecznie. Na razie trzymajcie się, cześć.